O, zawraca. Mamy przejebane! Kryć się!
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się na drugim gospodarstwie, z którego także kręcimy filmiki. Tutaj gospodarz Was oprowadzi, także oddaję głos jemu.
Siema. Wchodzimy do mojej obory. Pokażę wam moje sztuki. Tutaj mam jałóweczkę. A tam, jak widać, leży sobie mećka. No, tutaj wam pokażę z tymi drzwiami. O, proszę zobaczyć, leży sobie, odpoczywa. No, a baliki siana. Tutaj sześćdziesiąt pług, dwuskibówka. Tutaj gołąbki sobie latają pięknie. Kosiareczka. Tutaj dalej takie coś. Cudeńko. Wchodzimy do stodoły. Pokażę wam, wam nowe nabytki, jakie zakupiłem. Siewnik Poznaniak dwa i siedem metra. Taki. Trzeba go pomalować. Się go pomaluję. Tutaj mam pająka i obsypniki. Tutaj kolejny nowy nabytek, rozrzutnik obornika. No i tam sianko, nie sianko. Tutaj <laughs> tak samo sianko, kopaczka, dętki od bizona. <coughs> Pokażę wam, o, piesek. Tutaj kury, kaczuszki, kurniczek. Tak tylko. My. Tutaj mam piesełka.
No, co jest piesek? Tutaj mam lej. Niedawno go pomalowałem. Sadzarkę i prasę Simpma. Taka. Tutaj mam dalej bizona. Mm, Z O pięćdziesiąt sześć. Zwykły. No i zapraszam teraz, zobaczycie moje maszyny. Zetorek pięć dwa jeden jeden, Ursus C trzysta sześćdziesiąt trzy P i trzydzieści. No i dziękuję za uwagę. I tu, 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 tu.